Skandal na plebanii w Dąbrowie Górniczej w mieszkaniu należącym do parafii podczas imprezy księży miał zasłabnąć zaproszony na nią mężczyzna. Wezwano pogotowie, jednak księża odmówili wpuszczenia ratowników. Interweniowała policja. Stanisław Wryk.
Kościół Najświętszej Marii Panny Anielskiej w Dąbrowie Górniczej to najstarsze sanktuarium maryjne w Polsce. W mieszkaniu jednego z księży interweniowała w nocy policja.
Księża sobie już jakąś libację urządzali i jakiś facet za, zasłabł. No. I chcieli wezwać pogotowia.
Według medialnych informacji księża imprezowali zaproszonym przez nich mężczyzną. To on miał zasłabnąć, wezwano karetkę, ale gdy ta przyjechała, ratowników nie wpuszczono do środka.
Śledztwo zostało wszczęte w kierunku przestępstwa związanego z nieudzieleniem pomocy osobie, która znajduje się w sytuacji grożącej bezpośrednim niebezpieczeństwem utraty przez nią życia albo ciężkiego uszczerbku na zdrowiu.
Do mieszkania ratownicy wkroczyli więc w asyście policji. Mężczyzna trafił do szpitala. Według Gazety Wyborczej miał świadczyć usługi seksualne.
Wolałabym, żeby to były czynności intymne, żeby się o tym nikt nie dowiedział, jeśli już jest taka potrzeba.
Z księdzem proboszczem nie udało nam się dziś skontaktować, ale to właśnie on poinformował kurię o interwencji policji i pogotowia. Ta wystosowała oświadczenie.
Tego samego dnia biskup Sosnowiecki powołał komisję, aby w trybie pilnym wyjaśniła fakty i okoliczności zaistniałej sytuacji. W świetle dotychczasowych ustaleń komisji należy nadmienić, że jej ustalenia różnią się od informacji przedstawionych przez niektóre media.
W rozmowie telefonicznej z wydarzeniami rzecznik kurii nie chciał jednak powiedzieć, o które fragmenty tej historii chodzi.
Powinno się to wyjaśnić.
Powinno się to wyjaśnić.
Tak rzetelnie.
Kuria zapowiada stosowne kroki wobec duchownego po zakończeniu prac komisji.
Z tego co wiem, no to był hulaszcz, miał tryb życia.
Wątki moralne nie grają roli w śledztwie prokuratury.
Przesłuchujemy świadków, pozyskujemy dokumentację.
Za nieudzielenie pomocy w stanie zagrożenia życia grożą nawet trzy lata więzienia. Stanisław Wryk, Wydarzenia.